Są to młode konie, które pierwszy raz będą się ścigać, więc może zająć to odrobinę więcej czasu niż zwykle. Ale wszedł teraz Marzyciel. I konie wystartowały dosyć równo, chociaż nieznacznie została na starcie Hulina, chociaż teraz przyspiesza. Nie, Hulina jest na początku, został na starcie odrobinę Elginiusz w podobnych barwach do Huliny. Hulina jest na prowadzeniu, obok niej jest Farah Hamsin, jest tam również Elfira. I to teraz ona prowadzi. Elfira, na drugiej pozycji jest Hulina, następnie Farah Hamsin, następnie Marzyciel, Atanda, później przesuwający się do przodu Elginiusz, następnie Korab i na samym końcu z dużą stratą galopuje Karesma. Konie wchodzą teraz w zakręt, cały czas prowadzi Elfira, na drugiej pozycji jest Hulina, na trzeciej Farah Hamsin. Konie są w połowie zakrętu, bardzo mocno zgrupowane, jedynym koniem, który daleko za stawką, jest Karesma, ale na prowadzeniu cały czas jest Elfira, po zewnętrznej przesuwa się tam do przodu Korab i zdaje się, że to on będzie wyprowadzać jako pierwszy na prostą finiszową. Szerokim łukiem Korab. Na początku jeszcze Elfira. Galopuje tam dosyć dobrze Elfira, ale środkiem jeszcze Marzyciel. Bardzo mocno po zewnętrznej finiszuje Korab. 400 metrów do celownika. Elfira się nie poddaje. Marzyciel i Farah Hamsin ją jeszcze gonią. Elfira, Marzyciel, Farah Hamsin, jest tam również Atanda. Elfira, Farah Hamsin, Marzyciel. Elfira, Farah Hamsin. 100 metrów do celownika. Elfira, Farah Hamsin. Elfira, Farah Hamsin na trzeciej pozycji Marzyciel. Farah Hamsin wygrywa, Elfira na drugim miejscu. Następnie Marzyciel,
Poczekamy teraz, aż komisja techniczna zatwierdzi wynik gonitwy pierwszej. Wtedy to na padoku odbędzie się dekoracja zwycięzców. A na